Jezusa Żyda nie zamordowali jego pobratymcy Żydzi. Państwo izraelskie nie istniało. Cały teren Palestyny, podobnie jak większość innych państw basenu Morza Śródziemnego i nie tylko, było pod butem rzymskim, pod okupacją rzymską, która wcale nie była okupacją łagodną. Jedyne, co jest tolerowane, bo Rzymianie to mają w nosie, to są religie. Różne sekty, różne religie, różni bogowie. Każdy może sobie wierzyć w co tylko chce.
Co chce i w kogo chce.
I nagle pojawia się w Jerozolimie człowiek, którego witają tłumy. I tu podkreślam, to nie wywołuje niepokoju wśród gminy żydowskiej, wśród Żydów, jego rodaków, bo ci witają go entuzjastycznie, to niepokoi Rzymian.
Rzymian.
Oni się czego y, obawiają, że jest jakiś wichrzyciel, że jest polityk, który podburza do powstania.
Obawiają, no właśnie. Rewolucjonista.
Zresztą teorie mówią, że Jezus, który porywał swoimi kazaniami, był bardzo zręcznym politykiem. I kto aresztuje Jezusa? Rzymianie.